Cześć! Oglądasz właśnie nowy odcinek kanału Muzyka na Widelcu, a w nim katowicki Szczurzy Król. Zapraszam do oglądania. Kwartet z Katowic powstał niejako na zgliszczach zespołu Ravanger, do którego należeli dwaj członkowie Rat King. Zespoły jednak nie są ze sobą w jakiś wybitny sposób powiązane. Rat King to osobny byt, świeży byt, który powstał w 2020 roku. Także staż krótki, ale materiał, jaki wypluł zespół, jest całkiem, całkiem ciekawy.
Radio Starlight here in this room. Race is about to start. 2 seconds left, ready to rock.
Wpadłem na tą płytę dzięki magazynowi Heavy Metal Pages. Tam ukazał się wywiad z zespołem w numerze ostatnim, który dotychczas się pojawił, 84 bodajże. A dodatkowo gdzieś tam w odmętach Facebooka, internetu, no, rzucili mi się na oczy. No i zdecydowałem się napisać i poprosić o kupno takiej ładnej płyty. No i jest w moich rękach i spędziłem z płytką nazwaną We Are the Rat King całkiem, całkiem sporo czasu. No i muszę powiedzieć, że czas nie był na pewno stracony. Słowo o nazwie zespołu Rat King, oczywiście szczurzy król, ale nie tyle szczurzy monarcha, który gdzieś tam panuje w głębinach kanałów, ale takie biologiczne zjawisko, kiedy od kilku do kilkunastu gryzoni, martwych gryzoni, poplątanych jest ogonami i w średniowieczu określano to jako zły omen, ale <clears throat> dzięki temu wywiadowi z zespołem jeszcze można się dowiedzieć, że pomijając wszystko, jest to krótka, zwięzła nazwa, która wpada w ucho.
Na okładce właśnie szczury kreskówkowe, to są karykatury muzyków, którzy działają w tym zespole. Skoro już wywołałem niejako do tablicy muzyków, którzy działają w Rat King, są to czterej młodzieńcy. W książeczce, która jest dołączona do albumu, który został zresztą wydany własnym sumptem, to też właśnie z tego wywiadu można wyczytać ostatni spoiler z wywiadu, odsyłam do magazynu. Jest tak, że proponowano pełny album, ale jednak chłopaki chcieli materiał nagrać spójny. Chcą też nową płytę wydać w niedługim czasie, więc też progres niejako być może będzie. Wracając do dżentelmenów, to właśnie czwórka, no powiedziałbym gryzoni, ale całkiem sprawnych muzyków. Są to bracia Cioska, czyli Oliver i Stanley. Obaj są gitarzystami. Stanley również śpiewa na przemian z Adrianem Buksą, który jest tutaj basistą, a składu dopełnia Adrian Kawałek, który bębni co sił, żeby napędzić każdą z kolejnych kompozycji. Kompozycji jest 5. Są to dość szybkie strzały, które no, myślę, że od razu wpadną w ucho i spowodują, że będzie się tego słuchać całkiem przyjemnie.
He's dreaming of power to always lonely, and his game of cloak and dagger never ends. The dawn of new era is bound to
Muszę przyznać, że nie jest to zespół odkrywczy. Na pewno się też muzycy nie obrażą na takie słowa. Grają to, co im w duszy gra, a że gra im całe New Wave of British Heavy Metal z dodatkiem takiego klasycznego speed metalu europejskiego, to oczywiście słuchając, obcując z We Are The Rat King, możemy chwycić na nasze uszne radary takie składy jak stary Running Wild, stare Helloween, czy te brytyjskie grupy, które grały dość szybko, melodyjnie i zwięźle. Taki właśnie jest Szczurzy Król. Te wpływy, na przykład Running Wild, bardzo mocno słychać w refrenie Shotgun Priest. Również pierwszy Race Has Just Begun to taki właśnie wczesny Helloween, tak mi się przynajmniej skojarzyło.
Natomiast każdy może gdzieś tam usłyszeć w tej muzyce cokolwiek no, jest mu bliskie, ale tak jak wspomniałem, no przeważnie są to rytmy wykrystalizowane gdzieś w połowie lat 80., w początku lat 80., w pokrytej mgłą Wielkiej Brytanii lub też przemysłowych zagłębiach Niemiec. Także no, wszystko to, co w sumie w takiej muzyce heavy metalowej, speed metalowej najlepsze. Mam nadzieję, że Rat King no, nie zwolni tempa i łapki będą przebierać coraz szybciej i w niedługim czasie pojawi się pełna płyta, która, no, mam nadzieję, potwierdzi formę i potwierdzi pomysł na zespół. Bo jak na razie panowie zostawiają po sobie niezłe wrażenie. Tak jak mówię, no nie jest to mega odkrywcza muzyka, ale na pewno słucha się tego przyjemnie. No też ze względu na to, że liczy sobie ta epka, ten materiał 22 minuty z małym haczykiem, więc no intensywnie i zgrabnie.
There is only hell, the one we live in, full of mercy demons, forging secrets in. Bodies of succubus, legions of the tragedy, his name give you thrills, and he comes for thee.
Dzięki za poświęcony czas, dzięki za posłuchanie materiału. Myślę, że warto zabrać do domu tych uroczych gryzoni i odpalić na sprzęcie, żeby też poczuć właściwości tejże płyty. Zachęcam również do zaglądania na stronę magazynu Heavy Metal Pages. Tam można doczytać różne inne ciekawostki właśnie w rozmowie z muzykami tejże kapeli. Zapraszam również na swoją stronę facebookową. I cóż, daj suba, daj łapkę, udostępnij komu chcesz, pokaż komu chcesz ten materiał. Bardzo się cieszę za wszelkie wsparcie, jakiego tutaj doświadczam i bardzo dziękuję za stale rosnącą liczbę tych, którzy właśnie dołączyli do zacnego grona odbiorców, widzów, oglądaczy tychże moich krótkich programów. Bardzo się cieszę, jest to bardzo, bardzo miłe. Życzę wszystkiego dobrego, dzięki i widzimy się w kolejnych odcinkach. Hej!